Tak, hejka kochani. Tak, tutaj jest mega dużo ładowania dzisiaj. Dwa powerbanki. O. Totalnie rozładowały się. Z tego głównego powerbanku się ładują się lampy. O. Natomiast oprócz tego, z tego głównego powerbanku też ta kamera pobiera zasilanie, ale to wtedy jak się wyczerpią wewnętrzne akumulatory. Jak one się wyczerpią, to wtedy kamera pobiera po prostu z tego głównego powerbanku. Ale no jak wracam wieczorem, tak jak dzisiaj, to wtedy jest używana, że tak różnie jest. No i ta lampa też pobiera z powerbanku. To w tej chwili obecnej ładuje się dwie lampki. Lampa podczerwona jest naładowana. Kamera nie potrzebuje teraz się pobierać energii z powerbanku, bo jeszcze ma w dobrym, no w normie akumulatory. I tak to wygląda. Tu do kamery przedniej już mi się rozładował, jak byłem w Nowym Dworze, ale wziąłem sobie akumulator właśnie, bo widziałem, że jest blisko rezerwy i sobie wziąłem akumulator ten, no, że jak w sam raz jest. No dobra, kładę się kochani, hejka, pa. No, też trochę łupnęła kamera. Że wyjeżdżając, kochani, już jak wyjeżdżałem, to patrzę, że jest jedna kropka w tamtym powerbanku, który się ładuje w kufrze, w tym szarym. O. I wziąłem ten powerbank w razie rozładowania. I jak dojechałem do Nowego Dworu i sobie usiadłem na ławce, to tylko sygnał był, że już się wyczerpał powerbank i wyczerpuje się akumulator w kamerze. No. No i natomiast właśnie zobaczymy, ile jest w akumulatorze w kamerze. No dobra, jak tu podejść? Może światło włączę. O.
Byłem troszkę... Ale się naładował. Się naładował w trakcie jazdy z tego powerbanku, który podłączyłem. No. Że dobrze mieć jeszcze oprócz tego w zapasie powerbank, bo z jedną kropką tego powerbanku udało mi się po prostu dojechać tylko do Nowego Dworu. Że to jest po prostu mega. Tamten powerbank dopiero drugi raz jest ładowany. Ten, który tam, ten szary, co stoi pionowo. <clears throat> Ten biały powerbank jest piąty raz ładowany od nowości. No a ten wielki powerbank jest ładowany, był ładowany dopiero drugi raz. Zaraz, tak, drugi raz. No. Ale jak już mówiłem, kochani, to właśnie dobrze mieć w zapasie jeszcze dodatkowe powerbanki, powiedzmy dwa. O. No bo teraz mnie poratowały. A tutaj zobaczymy, ile jest energii. Też jest pełno. No, żebyście, no tak jak jest taki osprzęt, te kamery pobierają trochę energii. I natomiast dobrze jest być wyposażonym w dobre powerbanki. Zawsze czym więcej rezerwy, tym lepiej. No. No i co tam można jeszcze powiedzieć, kochani? Chciałem pokazać wam, jak to wygląda właśnie. No dobra, no to heja. Pa.